Siemaneczko, mordziki, no i wariaciki, z tej strony Rojadek, no i dzisiaj, jak widzicie, pogramy sobie już drugi odcinek z gry. Tak to się ta gra nazywała? Czekaj, wrócimy, bo zapomniałem, jak się nazywała ta gra. Min tryb. Jakiś ten, dobra. Multiversum, multiversum to ja, kurczę, ja zapomniałem, jak się nazywa ta gra. Multiversum, dobra. Zmień tryb, laby. A, laby to jest coś innego. A, to jest uczenie się, tak? Hop, hop, hop i do góry. Hop, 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 dobra. O, ty, do góry. Okej. Się troszeczkę pouczymy się w tym odcinku. Dobra. Dobra, czekaj, czekaj. Dobra. Dobra, dwa skoki możemy maksymalnie. I dwa ataki. Dobra, to jest atak. Podstawowy atak, góra i dół. Dobra, i trafiony. Podstawowy atak, góra i dół. Dobra. Dobra. Podstawowy atak. Dobra. O, to się atakuje mnie. Ten NPC. Góra, skok, skok i atak. Skok i do góry. Dobra. Jak go pokonamy, to jeszcze popykamy się przeciwko botom. A, unik? To jest atak. O, dobra. Dobra. Tylko oni właśnie nie grają. Wróć do... No. Dobra, gra. Wróć do samouczka? Ja bym chciał to zakończyć może. Ja bym chciał to zakończyć może. Chciałbym to. Mogę też graczy. Pokaż combo. Dobra, mogę tak sobie dodawać sobie jakieś. Pokaż combo. O, pokaż combo wybuchowe, pokaż kombosów. To odnowienie. Mogę sobie dodać trzech graczy, tak? Okej. Teraz będzie combo.
Dobra. Atak, atak, atak. Unik. Unik. Atak, atak, atak. Dobra, spacja. Okej, jak kogoś zlikwidujemy, to zaraz będziemy grać. Dobra. Boss. I zlikwidowany. Jeszcze nie? Dobra, ja musiałem stąd Nie, jeszcze nie zlikwidowany? To jeszcze mi się boostowało. Dobra, ja musiał stąd wyjść jeszcze. Stąd wyjść chciałbym, tak, do laby. I może jeszcze pobrać tylko botom, bo tu się chyba dostaje punkty mimowolne, jest to uwaga. Graj. Razem przeciwko botom, 1 na 1. Potwierdź.
Choose your character.
I tym charakterem to chyba czasowo meczyk. Potwierdzamy. Dobra. Dobra, poczekaj na laby. I przeciwko komu? Uuu, Tom Andrzej. Fajnie. Możemy sobie to dodać. Tylko jedno. Gramy, tak? O, tylko ten boosta. Nie możemy więcej.
Prepare yourself.
To gramy. Czy pouczymy sobie grać przynajmniej. Przeciwko botom. Ładowanie gry. Miska Miki. Nie Miska Miki, tylko ten. <laughs> Jak się to nazywała ta postać? Nie wiem. One for one.
I'm done talking. Let's play.
Dobra. Dobra, dostaję po dupie, a ja dostaję po dupie. Dostaję po dupie konkretnie. Co to taka dobra postać tu jest? No dostaję po dupie.
I'll make this look easy.
Dobra, ja też dostaję po dupie jakoś. Dobra. O, i spadłem prawie. Tylko ten do... Dziwnie gra przeciwko niemu.
Dobra, równy pojedynek normalnie. Teraz ja spadnę.
Going up.
Dobra postać. Dobra postać. Tylko właśnie ten Tom. Dobra postać. I dostał!
Match point.
Panie!
Blue team.
Punkt dostał. Ja też dostałem.
Match point. Red team.
Równo, równo, równo. Równy meczyk. Równy meczyk. Równy meczyk. Dobra, muszę jakoś uniknąć tej ataku jego.
Coming in hot. Fuck it.
Dostał! Dobra. O, dobra. Dobra. Nie. Jak to od góry nie dostał? Co on robi? Ciekawe, czy ty... Dobra, ja już jestem na przegranej pozycji. Dobra, przegrałem. Z botem przegrałem! Niemożliwe. Bot wygrał, to jest dobry ten postać, naprawdę.
Continue.
Nie.
Fresh.
Ale przegrałem, kurczę. 6 punktów dostałem. I punkciory dostałem też. A, bo to jest... Dobra, skończymy te 5 meczyki i będziemy mieli tą postać do blokowania.
Choose your character.
Tom. Możemy... Skórki jest ładne. Dobra, jedziemy z koksem.
King now.
Jeszcze jeden meczyk i kończę odcinek, tak?
Rozpocznij laby. Bo to jest przeciwko botom to. I to on! Ale to może, no, to może być łatwa gra. Ale zobaczymy. Przyznamy sobie to. Gotowe. Ona sobie przyda jakieś lepsze. No pewnie, że tak. A jakże. Poziom czwarty.
Prepare yourself.
A są boty? A to jest bot, dobra. Myślałem, że to gracze. Będę się uczył jeszcze grać, może będę dobry w tą grę, jak się nauczę. Ale właśnie uniku nie robię, to jest mój skopuł. L uniki, J atak, K super ataki. Więc sobie możemy przypomnieć ataki. Naprawdę mi się podoba ta gra. Podoba mi się ta gra. Niedawno odkryłem, że ta gra już weszła. Bo czekałem, nie ukrywam, czekałem tą grę. Ale długo się ładuje. Dobra, zapraszam wszystkich do komentowania, lajkowania i jeśli możecie, możecie zostawić suba, ale najpierw obejrzyjcie inne moje filmiki i dopiero zdecydujcie, czy zasługuje na waszego suba. Coś się stało. V bot, normalny botak. Potwierdź
Choose your character.
tego.
Game time, baby.
To się długo ładowało. Być może mam problemy z internetem, może. Być może mam problemy z internetem, a to jest ten diabeł tasmański. Dobra, gotowe. Który poziom ma? Nie ma. Czwarty poziom, a ja drugi.
Prepare yourself.
Dobra, lecimy z koksem. Znowu ładowanie. Mam nadzieję, że szybsze ładowanie. Muszę wygrać trzy mecze dzisiaj. To sobie to zagramy. I to będzie odcinek jeszcze z tej gry. Versus one versus one. Ja kontra ten diabeł tasmański. Dobra.
Slam.
Dobra. Dobra. No dostaję po dupie. Ty. Dobra, dostaję.
Dobra, jest. Dobra, 100 punktów, zaraz spadnie. Tylko ja muszę unikać tych...
Clear some room.
Dobra. O panie, to było groźne. I dostał. Dobra, zaraz spadnie, zaraz spadnie, zaraz zobaczycie, że spadnie. Dobra. Od góry właśnie, tak, właśnie to było fajne. No, jeszcze nie spadł. Jeszcze nie spadł, dobra, jest. Dobra, trzeba...
Check this out.
Patrzcie, co ja robię. Fajna myszka leci w tle. Dobra, dostał.
Match point. Blue team.
Teraz kontra. O panie, co mi tepnęło, kurczę. On ma teraz świeże siły. Ale chyba to wygram. Dostaję, dostaję, dostaję. Diabeł te smaczki nie ma szans żadnych. A ja teraz mogę spaść. O, dostałem. Tylko... Oba, już prawie dostałem. O nie! O nie! Dobra.
Match point. Red team.
Dobra, druga runda. Chyba wygrał ten meczyk. Dobra. Po dupie dostaję, ale mogę jeszcze wygrać. Bo warto skakać. Oba, uciekać. Oba, prawie zginąłem.
Mecz punkt.
Check this out.
Właśnie się skopu, że się buguje gra. Dobra, ten diabeł też mecz miał boosta. Do podszkolenia. Dostał, dostał, nie dostał. Już prawie zginął. O! To było kozackie! To było kozackie. Już odcinek się nagrywa. Dobra, możemy zakończyć odcinek. Jutro będą dwa odcinki, nie dwa odcinki. Nie, nie będziemy rewanżu. Ale właśnie... Nice, nice właśnie to trzeba robić. Punkciory. To jest złoto, czy co to jest? Okej, to jest złoto chyba, tak? Następnie. No i osiągnąłem poziom, tak? Nowe nagrody. Żonki, jakieś żanki? Kurczę, fajnie. Jutro zagramy sobie dwa meczyki jeszcze. I to jest do następnego poziomu. Trzeci poziom, mamy trzeci poziom, dobra. Przepustki jakieś na sezon drugi. Fajnie.
Choose your character.
Dobra. Myślę, że mogę tym akcentem się z wami pożegnać. Żegnam was Rojadek. Trzymajcie się. No i cześć do następnego odcinka. Pa!